Witam, Adam Kopeć, miłośnik Excela z portalu Excel i Adam. Excel na luzie, odcinek ósmy. Tym razem chcę Ci przedstawić kilka gier autorstwa Piotra, który zamieścił post na malinowym fanpage'u o Excelu i zgodził się, żebym je udostępnił, tak pokazał dalej. I to jest fajne, że to są proste gry i czasami nie wymagają nawet V B A, żeby zaczęły działać. Czyli mamy przykładowo taką wycinankę, no, wybierankę pól, tak, takie powiedzmy kółko i krzyżyk, że szukamy, każdy kolejny gracz tak wybiera sobie zaznaczenie, tak jedynka to jest Marek, czyli na czerwono, Arek jest na żółto i możemy sobie wybierać. I jak uzbieramy kółeczka, znaczy się kwadraciki w poziomie albo w pionie trzy, no to dana osoba wygrała. I tu tak fajne, że możemy tak jak jest Marek i Arek, to jeszcze możemy dołożyć Jarka, tak możemy dołożyć trzeciego gracza i tu mamy listy rozwijane, wybieranie wartości i odpowiednie formatowanie warunkowe, czyli sam Excel. Taka zabawka, tak jak chcemy zacząć grę od nowa, to po prostu delete, kasujemy cały nasz obszar, mamy puste komórki i po prostu zaczynamy wybór naszych tutaj komórek poszczególnych graczy i możemy się bawić. Tak? Kolejna gra szyfr, czyli jest hasło, liczba i musimy sobie tutaj je odgadnąć, czyli po prostu wpisujemy kolejne cyfry, jakie nam przyjdą do głowy, jakie to może być hasło, jaka może być cyfra, tak? I jeśli mamy właśnie o ten kolor gruby zielony, to znaczy, że zgadliśmy cyfrę, tak? W tym miejscu na pewno jest ta cyfra. Jeśli jest taki szary, taki szaro-zielony, jasny zielony, to znaczy, że ta cyfra jest gdzieś w liczbie, ale tu trzeba brać pod uwagę to, tak, że ta cyfra może być już gdzieś w liczbie. Tu sobie wypełnimy, ok, ósemki nie było tutaj, dwójki przykładowo tutaj nie było, tutaj ma być zero, tak? Czyli jeśli jest podobna sytuacja, ta jedynka jest gdzieś w cyfrze, to znaczy, że to może być ta jedynka, tak? Może być tu jakaś ekstra jedynka. No tu widzimy, że piątka i dwójka jest w tej cyfrze, więc no, gdzieś musimy zacząć przestawiać, kombinować z tymi cyframi, tak? Czyli tutaj jeden, trzy, a przykładowo tutaj dwójka, tutaj piątka. Zobaczymy, czy ta jedynka faktycznie się jeszcze gdzieś powtarza, czy nie.
I mamy, o tak, tu już mamy ciąg kilku kolejnych cyfr, tak, tu już wiemy, gdzie kombinować. I tutaj piątki na pewno nie było, tu zero, o, trafiliśmy, czy tu jest jedynka? Nie, no to tak, tu jest jakaś inna cyfra, tak, wiemy, że tutaj siódemki, ósemki, dziewiątki nie ma, bo tych cyfr nie ma w tej liczbie i można tak sobie zgadywać, tylko że tu jest to proces ręczny, tak, czyli na arkuszu z hasłem musimy sobie wpisać to liczbę. Ktoś musi wpisać dla nas, żeby była zabawa, żeby tutaj mogliśmy ją zgadywać i dlatego tak jest jeszcze wersja z V B A, gdzie to komputer za nas zgaduje, nie mamy bezpośredniego dostępu do tej liczby i musimy sami zgadnąć, jaką tam liczbę wylosował. I na koniec tak gra zgadywanka, tak trochę jakby koło fortuny, no bo mamy od, do odgadywania hasła, ale znowu tak hasło ktoś musi dla nas wymyśleć i my tutaj jako gracze możemy sobie strzelać literki, tak? No, widzieliście hasło, to na pewno W tam jest, tak, L jest, tak, kolejny gracz, możemy sobie tam ustalić reguły, tak, i zgadywać, zdobywać punkty do momentu odgadnięcia hasła, tak. Przydało tutaj dla ambitnych właśnie może być sprawdzenie, jak poszczególne gry działają i tam dopisanie jakichś ulepszeń, usprawnień albo po prostu zrozumienie zasad działania tych formuł. Ogólnie arkusze są chronione i żeby wyłączyć tak na karcie recenzja nie chronienie arkusza, tak żeby przez przypadek czegoś nie zepsuć, no to wpisujemy tutaj zero, tak? zero i tak po prostu tą cyfrę i teraz arkusz jest niechroniony i możemy tak podglądać formuły, zasady, jakie tu były tworzone te gry. I tak Piotr mi pozwolił udostępnić, czyli w opisie wideo znajdziecie link do mojego dysku Google i tam w katalogu Excel na luzie, tak w podkatalogu jeszcze zero osiem, te wszystkie pliki możecie znaleźć sobie, pobrać i pobawić się tymi grami, spróbować zrozumieć ich zasady.